Jest rok 1919, 19 stycznia. Generał Dowbor-Muśnicki, który objął już dowództwo nad frontem zachodnim i dowódcą był Armii Wielkopolskiej, wprowadza rozkaz o wprowadzeniu nowych umundurowań. Zrywamy z mundurami niemieckimi, powstaje mundur polski. Sukno jest owszem również z niemieckich magazynów, ale krój już jest polski. Ostry mankiet, typowo, prawda, polski. Naramienniki, kieszenie na zewnątrz i tu kieszenie. Spodnie z czerwoną wypustką. Tę czerwoną wypustkę mieli oficerowie. Ja mam na sobie mundur generała Józefa Dowbor-Muśnickiego. Wyżej już nie można było. Czyli, proszę Państwa, <clears throat> oznaki stopni w Armii Wielkopolskiej były na rękawach. I te buławy wskazują, że jest to mundur generalski. Na drugiej stronie. Na czapce, rogatywce, mamy srebrnego trefla, a więc już oficerski trefl, i trzy złote przesuwki generał broni. Również orzeł oksydowany na stare srebro. Proszę Państwa, bluza ma kołnierz z takimi. Dowództwo główne miało orły, to są orły królowej Jadwigi. I również naszywki biało-czerwone na kołnierzu, symbolizujące przynależność do Wojska Polskiego. Na bluzę założony jest pas z koalicyjką, skórzany, ciemnej, ciemno barwionej skóry, a z lewej strony na żabce przymocowana szabla. Ta szabla to szabla Löwenkopf, lwia głowa. Jest to szabla paradna, wzór 1898. Nie jest to szabla bojowa, tylko paradna, nagrodowa. Więc tak wyglądała, ale generał Dowbor taką szablę miał. Przewiązana jest ona temblakiem polskim, a więc barwy właśnie złoto i karmin, i z godłem Rzeczypospolitej, orłem w koronie.
Poproszę teraz panią. <clears throat> Potrzymaj. Proszę Państwa, od swoich żołnierzy generał Dowbor Muśnicki otrzymał szablę typu wschodniego, typu kaukaskiego i na tej szabli znalazło się, proszę Państwa, 84 nazwy miejscowości, gdzie walczyły wojska wielkopolskie. Między innymi czytamy tam Zbąszyń, Wolsztyn, Babimost, Kopanica, Leszno. Więc pamiętano, prawda, o każdym miejscu, gdzie bił się polski żołnierz, powstaniec bądź żołnierz Armii Wielkopolskiej. <clears throat> Proszę Państwa, kilka słów może o Dowborze. Generał Dowbor urodził się w Garbowie na ziemi sandomierskiej w roku 1867. Proszę Państwa, jako uczeń, a może zacznę od tego, generał Józef Dowbor Muśnicki. Może nie każdy wie, co oznacza Dowbor. Dowbor to jego herb. Dwa serca bądź przyjaciel. Tak należy tłumaczyć herb rodziny Dowborów. Proszę Państwa, generał Dowbor był dosyć knombrnym uczniem i z trudem, że tak powiem, zaliczył czwartą klasę gimnazjum. Był bardzo zadziorny, bitny, może nawet przekraczał czasem granice, tak, prawda, jest on opisany. Natomiast ta jego hardość, zaciętość, waleczność, no, skierowała go do szkoły oficerskiej. Najpierw szkołę podoficerską, oczywiście w carskiej armii. W carskiej armii, tam służył 2 lata, ukończył tę szkołę i potem starał się do szkoły oficerskiej. Naturalnie wszystko w Rosji. Po ukończeniu tej szkoły z trudem, ale udaje mu się uzyskać stanowisko w sztabie generalnym. Zajmował szereg różnych funkcji, był dowódcą 34. Korpusu. Zawsze był na wysokim, eksponowanym stanowisku, bo miał do tego predyspozycję. To po prostu był znakomity strateg, znakomity żołnierz i umiał kierować podległymi sobie żołnierzami.
Proszę Państwa, generał Taczak, wówczas jeszcze major Taczak, prowadził, prawda, w początkowej fazie powstanie wielkopolskie, ale brakowało właśnie myśli sztabowej, myśli koncepcji planowania wojny. Dlatego też sprowadzono generała Józefa Dowbora Muśnickiego. To nie było też takie proste. Trzykrotnie spotykał się z marszałkiem Piłsudskim i trzykrotnie wyrażał zgodę, że obejmie to stanowisko, wszak pod pewnymi warunkami, że będzie dowódcą w ogóle całego zachodniego frontu. Tak się stało i generał Dowbor zostaje naczelnym dowódcą. Mam tutaj taki fragment, który będzie dobrze ilustrował, jak został przyjęty generał w Poznaniu. 14 stycznia generał Dowbor-Muśnicki przyjęty został przez Józefa Piłsudskiego, meldując o rezultatach wizyty w Poznaniu. Wrócił do Poznania i oficjalnie 16 stycznia objął stanowisko głównodowodzącego. W Wielkopolsce przyjęty został z honorami. Na murach miasta rozplakatowano afiszę z napisem: Generale, tobie serca i klucz Poznania, broń ich. Równocześnie z miejscowej prasie ukazał się okolicznościowy artykuł, w którym pisano: Imię Dowbora Muśnickiego zasłynęło w Polsce jako jednego z najlepszych wodzów. Pod mundurem generała rosyjskiego biło gorące serce polskie, patrioty ożywione chęcią służenia własnej ojczyźnie. Wdzięczni jesteśmy generałowi, że w tej trudnej chwili oddaje nam swoje siły. Mamy nadzieję, że stanąwszy na czele siły zbrojnej, przetworzy ją wkrótce w armię karną, regularną, która będzie osłoną całej Rzeczypospolitej Polskiej. Te słowa, które wypowiedział lud Poznania, a więc Poznańczycy tak przyjęli gorąco i serdecznie wyczekiwanego dowódcę. Proszę Państwa, losy powstańcze, losy walk Armii Wielkopolskiej <clears throat> w większości są Państwu znane. Chciałbym zakończyć tym, że generał, mimo swoich olbrzymich zasług, w ogóle niekwestionowanych zasług, Nie otrzymał, proszę Państwa, żadnego polskiego odznaczenia. Nie ma krzyża Virtuti Militari, nie ma krzyża Walecznych. Ma natomiast, proszę Państwa, jakie odznaczenia? Chińskie, włoskie, Order Łaźni Imperium Brytyjskiego, ordery litewskie, łotewskie, włoskie, francuskie, a nie ma polskiego. I dopiero za sprawą członków Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego, tu ukłon w kierunku pana Mieszko, nie jest tutaj?
Tam pod dachem.
Tak? No to między innymi dzięki jego staraniom i takich ludzi jak on, otrzymuje pierwszy order Polski, order Krzyż Wielki Orderu Odrodzenia Polski w roku 1998. A więc to już są czasy współczesne. A w roku 2018 prezydent Rzeczypospolitej nadaje, naturalnie pośmiertnie, order Orła Białego generałowi. Bo to chichot historii, że tak wybitna jednostka, tak znakomity żołnierz, strateg, polityk nie miał żadnego polskiego odznaczenia.